Pamiętam, że zawsze się cieszyłem, że zobaczę się z kolegami i koleżankami z klasy i pamiętam też okładanie zeszytów, bo w naszych czasach to jeszcze właśnie się plakaty wyrywało z gazet różnych i tych idoli się no, okładało na okładkach z matematyki na przykład, że mi było przyjemniej. To pamiętam, że Schwarzenegger mnie zawsze mobilizował do matematyki.
Powiedziałem przed chwilą, że się rozpuszczę.
To są przepiękne wspomnienia, zwłaszcza właśnie z takiego jeszcze wieku dziecięcego i te powroty i do szkół, i do przyjaciół, znajomych.
Ja się rozpływam, kiedy ją widzę za każdym razem i też słucham Lambert.
To jest taki piękny czas.
Trenerka Voice of Poland, szanowni państwo, 14.
No, nas czeka pierwsza klasa z naszym synkiem, więc to jest dla nas też bardzo ekscytujący czas.
edycja. To wszystko jesienią tego roku znowu usłyszymy najlepsze głosy w Polsce.
Wakacje jakoś tak szybko minęły, nie wiadomo kiedy.
Ba, poznamy najlepszy głos w Polsce, dowiemy się, kto otrzyma statuetkę, otrzyma kontrakt płytowy i 50 tysięcy.
I myślę, że ta najpiękniejsza przygoda z edukacją właśnie się dla nas zaczyna. Ja się cieszę, że przed nami też ten czas i no.
Trochę sobie przypomnimy, wiesz, ja już mam takie momenty, że jak nasz synek się uczy dodawania, odejmowania, już zaczyna jakieś ułamki w ogóle robić, to wiem, że czeka mnie i geometria. Warto będzie sobie to wszystko przypomnieć. Z historii tak samo, te daty, wydarzenia.
Oj tak, oj tak.
Jeszcze muszę o tego Schwarzeneggera zapytać. Dlaczego on akurat do matematyki?
No wiesz co, no bo mężczyzna musi być silny, żeby wytrzymał, wiesz, w szkole, szczególnie jak jest ruchliwy, jak jest właśnie taki, dekoncentruje się łatwo.
Ważna informacja do Izy Krzan, która na pewno teraz mnie słyszy i podnosi rękę do góry. Iza Krzan. Ważna informacja też dla wszystkich gwiazd, które pojawiły się przed chwilą.
No a matematyka, ja nigdy ze ścisłych przedmiotów nie byłem dobry, więc zawsze sobie dawałem na okładkę kogoś, kto mnie po prostu mobilizował.
Za moimi plecami jest taka specjalna atrakcja przygotowana dla Was, taka specjalna kamera ściągnięta prosto z LA, z Los Angeles, Oscarowa kamera.
Schwarzenegger, mistrz świata, wiesz, w kulturystyce wielokrotny, no idol też z lat 80., także tak to było.
Tam można przygotować krótki film, wizytówkę, pamiątkę po dzisiejszej konferencji jesiennej.